Jesteśmy na pewno w polskiej miejscowości, bo jest papież.
Jak mu coś przeszkodzi, to w mordę dostanie i na tym się kończy.
A to kolejne, zobacz, jakie w ogóle stare nagrobki.
Ale Wojtyła niepodobny do siebie, nie?
No, <laughs> no nie. Rozumie pan po polsku trochę? Ciut, ciut.
Nasi są tacy, jacy są. Jacy są <laughs> Polacy, wiecie.
Musi być no, tak. No tak musi być.
Słuchaj, jak on zaraz zacznie barkę grać, to ja padnę.
Wyruszyliśmy do Rumunii. To tam, u podnóża Karpat na Bukowinie, ostały się polskie enklawy, gdzie mimo upływu setek lat od przyjazdu pierwszych Polaków, do dziś można usłyszeć bezbłędną polszczyznę.
Ci ludzie i rodziny tych ludzi dalej tam są. Skontaktowałem się także z pewnym tiktokerem z Rumunii, który dość mocno promuje na swoich socjalach taką właśnie przyjaźń polsko-rumuńską. I okazuje się, że mówi nam, że są tam też rumuńskie rodziny i najlepsze jest to, że to jest totalny spontan, bo wyszło to... Nie, nie, nie planowaliśmy w ogóle jechać do tej miejscowości. Rozumie pan po polsku trochę? Ciut, ciut, pa, gawari po, po polsku?
Szukamy La Casa Polonia.
A, da, acolo vreți să mă ies? La Polonia?
Ja Polonia.
My, my, my przyjechaliśmy z Polski i szukamy jeszcze Polaków.
Așa este o ulișoară și și drept la...
Aha. Może to jest ten dom polski? To jest dom czy kościół?
Była pani, ale poszła.
Na cmentarzu.
Ciekawe, mówił, że wszyscy będą mówić po polsku, nie?
No my mówimy, nie?
I Herod jeszcze jest.
No, on mało mówi, ale...
Na cmentarzu w Kaczyce z łatwością natrafiamy na groby z polskimi nazwiskami i modlitwami. Pierwsi Polacy przybyli tu przeszło dwieście lat temu. Byli to górnicy z Bochni i Wieliczki, którzy przyjechali do pracy w tutejszej kopalni soli. Jeszcze przed drugą wojną światową mieszkało tu około sześciuset Polaków i o połowę mniej Niemców. Ich sąsiadami byli też Ukraińcy, Rumuni i Węgrzy.
Ta część cmentarza to chyba same niemieckie nazwiska, nie?
Takie mam wrażenie, tam był jakiś Koch. Ale tu masz polskie, patrz. Patrz, patrz, patrz. Tu spoczywają Jan Pyźniak, Karolina Ryźniak, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy.
Gdzie? Faktycznie jest. Z, właśnie, i zobacz, jest... Yy, to są, to są dwie osoby chyba pochowane, nie?
Proszę uzdrowić Mario.
Z tego, co, co widzę, bo jest, jest dziewięćdziesiąty, jest tysiąc osiemset sześćdziesiąty.
Tak. Tak, Jan, Jan Pyźniak i Karolina Pyźniak, czy Ryźniak, Ryźniak.
A to kolejne, zobacz, jakie w ogóle stare nagrobki. Maria Wędrychowska.
Wędrychowska.
Wędrychowska?
Ty, stary, ale ona i pochodzi, ona pochodzi z Wieliczki.
Wieliczka. A po drugiej wojnie światowej w ramach repatriacji zostały tutaj tylko rodziny górników z kopalni soli, tych polskich górników z kopalni soli. I y, kilka tych rodzin podobno mieszka do dzisiaj.
Mhm.
Fajnie byłoby odnaleźć tych, tych ludzi.
No, kapitalnie. Bo oni tu nie przyjechali podczas drugiej wojny światowej, nie uciekali z Polski, tylko większość tych mieszkańców była tu już, nie wiem, ze sto lat wcześniej, tak?
Znaczy, y, y, nie, tu pierwsze wzmianki o polskiej szkole w, w, Kaczy, w Kaczyce, a to jest stolica chyba, znaczy chyba najbardziej charakterystyczne miejsce, jeśli chodzi o Bukowinę historyczną, to pierwsze wzmianki o polskiej szkole to jeszcze wiek dziewiętnasty.
Aha. Aha.
Józef drugi Habsburg, czyli w osiemnastym wieku, sprowadza tutaj właśnie pod kątem kopalnia soli, uruchomienia szybów, kilka polskich rodzin z Wieliczki między innymi.
Aha. No to po sąsiedzku.
I rusza kopalnia soli. Więc to jest taka historia polskiego górnictwa.
Aha.
No i w ogóle to też nie każdy sobie zdaje sobie sprawę, że Rumunia z Wieliczką ma coś wspólnego, nie?
Aha. Ha.
To jest niesamowite.
Niestety, nie licząc kilku Rumunów, w Kaczycy nie natknęliśmy się na żywą duszę. Przemieszczamy się więc do sąsiedniej miejscowości. Pojana Mikuli to licząca niespełna tysiąc mieszkańców wieś, z czego aż połowa to Polacy. Wita nas polska flaga i pomnik papieża Jana Pawła drugiego. W latach trzydziestych z Pojany Mikuli chciano zrobić bukowińskie Zakopane, ale te ambitne plany zniweczył wybuch wojny.
Ty no, jesteśmy na pewno w polskiej miejscowości, bo jest papież, nasz papież.
No tak, i od razu wrzucają się w oczy flagi biało-czerwone, flaga papieska.
Ale Wojtyła niepodobny do siebie, nie?
No, no nie. Jak się nazywa ta miejscowość?
Pojana Mikuli.
Pojana Mikuli. To tutaj mieszka dziewięćdziesiąt procent.
Pojana Mikuli. Podobno połowa, połowa mieszkańców. Połowa mieszkańców to są Polacy, ale byli tu też sprowadzeni Niemcy. Dlatego ten pan, z którym rozmawialiśmy, po powiedział do nas ja.
Ja mówił. Ja.
Mówi, mówi bezbłędną polszczyzną. W ogóle z, z tymi miejscowościami to jest o tyle ciekawie, że ten język polski, pomimo tego, że był izolowany dwieście lat, bo oni byli mniej więcej dwieście lat temu, tu przyszli, e, zostali sprowadzeni górale z, z terenów dzisiejszej Ukrainy, a wtedy Polski, to ten polski się praktycznie...
Mhm.
Słuchaj, jak on zaraz zacznie barkę grać, to ja padnę. Więc ten język polski to praktycznie nie odbiega od naszej polszczyzny, tylko oni mówią, że, że, że mówią po pleszewsku albo pleszowsku, pleszewsku albo po swojemu.
No nie, jest... Mhm.
Tam jedna z miejscowości to jest Pleszów, gdzie jest dziewięćdziesiąt procent Polaków.
No nie, no jest to, jest to egzotyka, można by było <laughs> powiedzieć, że tyle, tak, tyle, <laughs> tyle kilometrów, tak?
No, taka egzotyka swojska. <laughs> Wiesz, ale to jest ładnie, jak, mam nadzieję, że mgła zejdzie, bo, bo, bo jesteśmy w, w sercu Karpat właściwie.
No jest w ogóle wcześnie, wcześnie rano, ja mam nadzieję, że ludzie już się obudzili, bo yy, strasznie jestem ciekaw ich historii.
Bukowina, nie?
Dzień dobry, mówi pan po polsku?
Dzień dobry, witamy.
Naprawdę?
<laughs> Super.
Jesteśmy z polskiego kanału YouTube History Hiking, o historycznym Mateusz Kudła.
Witam. Maciej, kłaniam się.
Szukamy jakichś mieszkańców, najlepiej najstarszych, e, którzy mogliby nam opowiedzieć.
Którzy mogliby nam coś opowiedzieć?
Kierowczyni zespołu.
Ta, a jest tu jakiś zespół, tak?
Tak.
O kurczę. A ma pan jakiś num- telefon czy coś?
Tam się dowiecie wszystko.
Niedzielę wieczór na pierwszego maja, gdy nasze dziadki spać się układały.
Polski ksiądz, który dbał o polskość i za to komuniści go za Ceaușescu nachodzili i, i bili, a on dalej.
To w ogóle nie zdają sobie chyba ludzie nawet sprawy, że Ceaușescu walczył z Polonią w Rumunii.
Mm.
Ja, wiesz, to nie są takie historie, o których się dzisiaj mówi, uczy. E, to jest ciekawe, no przecież usłyszeliśmy, że oni tutaj w ogóle walczyli w tej miejscowości o to, żeby ich nie zrumunizowali w czasach komuny.
Tak.
Ksiądz został pobity przez komunistów, byli nachodzeni. Walczyli o to, żeby kościół utrzymać. To jest w ogóle coś niesamowitego, nie? Więc Nikola Ceaușescu no, znany jest jednak ze swojego bogactwa, e, ze swoich megalomanii, chorych, szalonych pomysłów, ale no tak, o tym, że nie mówi się o tym, że walczył z Polonią.
Aha. Tak. To jest tak, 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 tak. O tym się tak nie mówi, nie?
To jest coś, coś niesamowitego.
Mhm. Ale ciekawe jest, że to jest ostatnia, no jedna z ostatnich kilku wiosek, które się oparły i w ogóle się nie, nie spolonizowały, nie, nie zrumunizowały i oni właściwie, pan mówi biegle po polsku, no mówi, że to jest jego ojczysty język, wiesz.
Tak. Ale w ogóle tak, że on od razu mówił po polsku, a rumuńskiego nauczył się w wojsku. Więc to był Polak, który jeszcze służył w rumuńskim wojsku i tam się nauczył języka.
Tak, tak, czyli oni w ogóle, wiesz, a mieszkają w sercu Karpat w Rumunii, wiesz, i wiesz, i jeszcze fakt, jak, jakby to było, jak, jakby to było w Ukrainie, zresztą są Polacy w Ukrainie, to nie jest nic nadzwyczajnego, ale wiesz, to nawet nie jest kraj, który z nami graniczy.
No, no tak, dokładnie.
Ofiara Pana, któż nam zautuli, biada ci zdrajcą.
Pani Agnieszka Polaczek prowadzi zespół górali polskich Mała Pojana, który prezentuje nie tylko pieśni góralskie, ale i polskie tańce narodowe.
W płomieniu.
Wszędzie mam ciarki, przysięgam.
To jest no to święta prawda. To
Ja cię kręcę.
W jakim języku się komunikujecie tutaj na co dzień?
Polskim.
Po polsku mówicie, tak?
Po polsku, tylko mówimy, nie, a tylko gwarą.
Aha. Mhm. Gwar.
Tak mniej więcej góralską.
Aha.
Ale od kiedy rodzice, dziadki nasze, pradziadki, tu to tak się mówiło i tak się mówi. I w szkole od tyle lat jest zawsze nauczyciel czy nauczycielka polskiego języka. Mniej to godzin jak rumuńskich się, ale nasze dzieci, cieszymy się, że zawsze dzieci, wnuki i prawnuki uczą się polskiego. To nam jest bardzo miłe.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, o.
Tutaj jednak.
Jeszcze są owce, są.
Jeszcze są.
Są.
Jednak jesteśmy w górach.
A Jurek to baca.
Dzień dobry, dzień dobry, kłaniamy się.
Dzień dobry, kłaniamy się.
Jurek to baca. Żyje się tu nieźle, bo to są góry. Nasi przodkowie jak przyjechali gdzieś z regionów południowo-zachodniej Polski, nie gdzieś z terenów Cieszyna, Czacy, to też z gór przyjechali i fajnie tu było. I jest, bo góry chronią tych ludzi. Tylko że życie nie jest takie łatwe jak gdzieś na równinach, gdzie się wszystko rodzi. Tu ziemniaki, owiec, żyto, no i barany. Od początku był nauczyciel języka polskiego, nauczyciel, bo to nie języka polskiego, bo to było tylko po polsku. Moja babcia nie umiała po rumuńsku słowa. Tam coś po niemiecku, bo tak to było. Uczyli się w swoim języku, powiedzmy geografię, historię, polski i tak dalej. I dwie godziny były języka, to był język urzędowy, niemiecki. Babcia nie, nie umiała. Co ją tam dzieci jeszcze nauczyły, bo po, po pierwszej wojnie światowej to, światowej to już była Bukowina, ale to już niby taka rumuńska, bo to należało do Rumunii, nie? Ale już dzieci to, to w tych latach już trzydzieści z czymś, czterdzieści, to uczyli się i po, po rumuńsku, nie? Czasami nie wolno było po polsku się uczyć. Był taki, taki okres, że nie było wolno. To lecieli do szkoły, bo była szkoła polska, nie?
Mhm.
Był tam nauczyciel polskiego. No to uciekali gdzieś rzeką, nie rzeką, jakimiś tam tymi chodnikami, nie chodnikami, uciekali do, do tej szkoły się uczyć po polsku, nie? No ale przeważnie uczyli rodzice, no bo też trzeba było temu dziecku pomóc.
W nocy z trzydziestego kwietnia na pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Niemcy spalili wieś, zmuszając Polaków do schronienia się w górach. Jednym z nielicznych budynków, których nie strawił ogień, jest ta kapliczka. Widniejący na niej dwujęzyczny napis „Pracuj dla wieczności” jest świadectwem polsko-niemieckiej historii miejscowości.
W czasie drugiej wojny światowej była taka sytuacja, przekazywana tutaj u was rodzinnie, że ta miejscowość została strasznie zniszczona.
Tak, tak.
Niemcy spalili kościół.
O, całe wioskę.
Popie, popie, nechal się tri burdeje.
No właśnie. Proszę coś o tym opowiedzieć, o tym, o tym, o tym wydarzeniu.
To jeszcze powiedzieli, że Polacy tu, bo to byli Gawrilan był z jakiego pochodzenia? Nie byli polscy.
Nie Gawrilanka, Lorenculka.
A czy Lorenculka?
Lorenculka i...
I kto, bo lasów pilnowali, dzieci uczyli.
I spojane z jednym.
Dzieci uczyli, lasów pilnowali. To byli takie oszczerstwo o nas oskarżyli, że jak dwóch Niemców, Polacy
Oskarżyli, że Polacy zastrzelili
Germanów,
On, oni powiedzieli, że ten, że ten patrol tu Polacy zabili.
pięć Niemców i zagrzebali do gnoja.
Była jakaś wiadomość, że tam niby Polacy zamordowali jakichś tam Niemców. Czy to prawda, czy nieprawda? O ile tam słyszałem od innych, to do tego się przyczynili jacyś, jakiś tam nauczyciel, jakiś tam leśniczy, co byli związani. Niby oni byli jakoby Rumuni, Rumuni, narodowości rumuńsko-niemieckiej, Niemcami, co dobrze władali po rumuńsku, coś takiego. I oni powiedzieli, że niby tych, tych jakichś tam żołnierzy, Czech podobno, zabili Polacy. No i to było w niedzielę, msza była w kościele, to jest też prawda. Część ludzi poszła do tego kościoła, część została w domu, ale już coś, coś ludzie wiedzieli, że coś się będzie dziać. No i w kościele wytrzymali ich tam, Niemcy zamknęli kościół, znaczy patrol niemiecki, bo przeważnie tu pat, patrole było tak. Ruskie, niemieckie, bo po lewej stronie byli Ruscy, po prawej stronie byli Niemcy, nie? No i okazało się, że przytrzymali ich tam, chcieli ich wymordować.
I później Niemcy zeszli z tej, tu z tej góry. To jak teściowa mi opowiadała, tu ona miała sześciorka dzieci. Mówiła, przyszli i powiedzieli tak. Pięć minut masz.
Bo wyjść z domu.
Ma, masz wyjść, bo jest źle.
Oficer, bo tam było, ja wiem, dwóch Niemców, oficer rumuński też, e, przyczynił, przyczynił się do tego, że e, uprosił tych, tych Niemców, żeby ich nie mordowali w kościele. Tam w tym kościele to mi opowiada wujek, który później był na Sybir, zabrany na Sybir, nie? On nie był w wojsku, nie był na wojnie, ale był zabrany tam. No i wypuścili o dwunastej i powiedzieli, macie się spotkać na końcu wioski, to gdzieś trochę niżej, gdzieś tam. Wszyscy macie tam iść i, i wyjedziecie gdzieś tam na zachód podobno, gdzieś w te góry. No ale wiadomość jakoś się przetargnęła. Ten oficer rumuński komuś tam wypowiedział, że oni chcą ich tam wymordować i że jak przyjdą do domu, że uciekali, bo wioska będzie spalona.
Mój mąż był najmłodszy, miał w ten czas roczek, takie dziecko. Później był większy, to Łukasz był taki jako ty chyba.
Miał znów trzylatka. No i później była taka największa córka, bo najstarszy był Stasiu, a później była taka Ludwina. Bardzo ona była ładna, miała szesnaście lat w ten czas i ta teściowa mama jej mówi, idź tam na strych, tam jest beczułka ze słoniną. I może byśmy coś wzięli, wzięli ze sobą. I ona wyszła tak po drabinie na ten strych i wzięła tę tę beczułkę z tą słoniną i schodziła po tej drabinie, a ten żołnierz co był, co tam. Bardzo się mu spodobała i złapali ją, dał się ją całować, a ona zaczęła bardzo krzyczeć, ta beczułka spadła, rozbiła się i ta słonina się wysypała wszystka, on polał benzyną, bo jak wiedział, że ona krzyczy. I, i od razu dali ognia i tak, że nie wzięli nic, tylko te dzieci zabrała teściowa i więcej nic. I to tak w każdym domu.
Pamięć o tragedii wsi mieszkańcy przekazują z pokolenia na pokolenie w słowach poruszającej pieśni.
Gdy es esowcy do wioski wkroczyli i z Rumunami rozkazy dawali, a straszna trwoga, strach nieopisany, biada litości Rumuni nad nami.
Mieszkańcy Pojany Mikuli musieli też stawić czoło reżimowi Nikoli Ceaușescu. Komuniści brutalnie rozprawiali się z polskim księdzem, proboszczem tutejszej parafii.
Rządy Nikola Ceaușescu, komunizm straszny w Rumunii. Ceaușescu z Polonią walczy. Jak Państwo zapamiętali ten czas, te lata osiemdziesiąte w Rumunii z perspektywy polskiej mniejszości?
Jak było, to było, ale jak Ceaușescu był, to wszyscy mieli pracę, pracowali. Nawet jak naszli jakiegoś takiego, co miał takie, miał długie włosy, to oni go mu odcięli te włosy i dali mu pracę. A później, no, było też ciężko, bo było wszystko porcją dawane, ale wszyscy mieli pracę. A teraz widzicie, jak ta demokracja to już jest inaczej, bo każdy idzie gdzie lepiej, gdzie...
Ciężko kriwe, ciężko ślepe, ciężko chrube, a teraz się nie pyta nikt, tam się nie dziwię, co jest tego.
Tak. Tak.
Ale była taka sytuacja, że, że jak tu był jakiś polski ksiądz, który krzewił polskość, ale komuniści z nim walczyli podobno, tak?
Tak. A bardzo.
Jak to wyglądało?
Przychodził tutaj, bo tu już my nie mieli księdza, bo ksiądz był bardzo stary, wyjechał stąd. I tu my nie mieli księdza, ksiądz był w Solońcu, Nowym Solońcu. Tu jest wioska polska, jak nie byliście jeszcze, to a może wiecie o niej, że tu zaraz za górą.
Mhm.
To on przychodził tu do nas. W ten czas jeszcze nie miał samochodu, nie miał, to przychodził albo pieszo, szli za, po niego y, na koniu, albo później sobie kupił motocyklem i tym motocyklem, ale była zima, śniegi dotąd, ale przychodził.
Końmi.
Przychodził i tak, że go komuniści bardzo męczyli, bo byli jeszcze i tacy jak Plesza, też jest polska wioska. Tak. Na tej Pleszy był taki komunista,
Ale Polak.
Polak nasz katolicki człowiek, ale taki komunista był, że jak ksiądz coś powiedział w kościele, bo ksiądz ten był bardzo, on chciał, żeby ta polskość się nie, za, nie zagubiła. I, a tu przychodzili księdzy rumuńskie, no nie mówię, że księdzy rumuńskie nie walczyły też, ale nie o polskość. A ten jeden ksiądz walczył o polskość.
Jak się nazywał ten ksiądz?
Kotelewicz Kazimierz.
Tak.
A.
On już świętej pamięci nie żyje, ale on bardzo, bardzo za to.
No to tak nie bardzo.
Raz we Wielki Piątek przyszła sekuritacja i wzięli go, nawet stąd go wzięli.
Ja.
Mój mąż bardzo dobrze się z nim, bo on mu tam coś pomagał, coś go woził. Po, na, tak, na razie mąż miał jakiś tam samochód i przewiózł go, czy go odwiózł, czy jak tam.
Naprawiał samochody.
Przyjechała sekuritacja, wzięli go, bo on tutaj nocował, wzięli go rano i już po obiedzie miało być te odprawy, jak na Wielki Piątek tam w kościele księdza nie było. I ludzie plakali w kościele, modlili się i później wrócił, przyszedł.
Ale poszli za nim.
Poszli za nim, bo jak go już wypu- tak, jak już go wypuścili i on potem mówił tak, on to opowiadał, że taki był ten jeden tam, co był ten w tej sekuritacji, co tam było, że kazali mu położyć ręce na stół tak i powiedzieli mu tak, kto jest ważniejszy, Ceaușescu czy Pan Bóg?
Poszli za nim, tyle wyciągli go.
Bo ci utnę, u, utną ręce.
Utną ręce.
Jak? A on mówi, utnijcie mi głowę.
Ale Pan Bóg.
Pan Bóg jest większy od Ceaușesca. I później on, ten sekurista, co tam był, tak jakoś, jakoś go tak wzruszyło bardzo.
Go to wzruszyło.
I potem jakoś poszli mężczyźni tam i jakoś go tam z wypuścili, ale męczyli go bardzo za to. Co chwilę był wołany do sekuritacji, bo powiedział w kościele to, bo powiedział, żeby, żeby dzieci chodziły do kościoła, to wszystko było.
I był taki uparty. No i jak, jak gdyby był cichutko, nie? Dbał o, o powiedzmy o kościół, o jak to się powiedzieć, o, o religię, to by było co innego. Ale on zawsze coś tam na, na tych komunistów coś się tam wypowiedział. No rzeczywiście miał prawdę, nie? Wiedział, co, o co chodzi. No to go tam trochę prześladowali. Ale on się tym nie martwił. Powiedział kazanie troszeczkę ostrzejsze na temat komunistów. No i prawdę powiedział. A to tak go tam trochę wytarmosili, poszedł tam, posiedział, jakieś tam spisał jakiś protokół, nie spisał i wrócił do, do domu, nie?
A państwo baliście się Securitate? Nachodzili was funkcjonariusze Ceaușescu?
No nas to już nie, ale naszych rodziców, mój, mój ojciec był trzy razy wzięty w nocy do Securitatii, bo on tu był taki ten giwnicz, czy co to był,
Mhm. Mhm.
Złodziej.
złodziej taki był.
Ale ten złodziej chodzi lasem, tych bogatych.
On by bogatemu wziął i zaniósł biednemu.
Mhm.
To był taki złodziej.
Roz jeden był, jak on się gwari, kasjer.
Mój ojciec był takim, jak to się mówi, to jest ten Baca.
Baca, baca.
Baca, jak to.
A.
I on zawsze był. I ten właśnie, ten, co mówimy złodziej, no ze Securitatii każdy giwnicz chcieli go jakoś
Dziwni się tam
Złapać.
złapać. No ale jak? Jak każdy się go bał. I on był z tymi owcami na Bobejce wtedy. Tak. I akurat tam doili te owce, mój ojciec warił mamalygę, idzie giwnić. Każdy, no, ludzie sobie tam pracowali, co tam mieli pracować, a on przyszedł tam do tej koliby całej, no tato mu dał tej mamalygi, tam żeby zjadł. Rozmawiał z nim tak, że jakby nic się nie stało, ale strachu było trochę. A on powiedział tak tatowi, daj mi kawałek tej jurdy, kawałek brędzy i kawałek tej mamalygi, bo ja idę gdzieś mam długa droga i tam nie będę miał z kim sobie wziąć jeść. I żebyś wiedział, że przyjdą tu, bo wiedzą, że ja byłem tu. Żebyś nie powiedział, broń Boże, że nie byłem albo co. Powiedz, że byłem, coś mi dał, com tu jadł i wyjdę tam, na, tam jest taki krzyż. I wyjdę tam ku temu krzyżu i będę ich czekał. Jak przyjdą i będą się pytać, to powiedz, aby przyszli tam i tam porozmawiamy. Przyszli dwa tam, jakieś policaje, jakieś co tam przyszli. No i pytają się, nie był ten i ten. No byli.
Dał mu zjeść, dał mu jeszcze tam do torby czegoś. I poszedł i mówił, że tam koło krzyża <laughs> będzie was czekał, żebyście przyszli tam. To tato zawsze to opowiadał. Mówił, że zrobili się aż taki jakiś na nich taka zgroza wyszła. I po jeden kajś tam na drogę i poszli, nie ma, więcej nie ma.
Więcej nie ma i
W Polsce mało wciąż się mówi o tym, jak zwykli Rumuni, nie mówię o rządzie rumuńskim, który też miał swój interes trochę w tym, żeby pomagać, ale o zwykłych Rumunach, którzy pomagali zwykłym ludziom, uchodźcom polskim. Przygar- przygarniali ich do domu.
No pewnie, że pomagali, no pewnie, że pomagali.
No właśnie, jak to wyglądało? Jakie historie słyszeliście?
Dawali tam jeść, dawali, bo ludzie nie mieli nic. Nic nie mieli. I przyszli gdzieś tam do, do jakichś, no tu gdzieście byli wygnani, Ziemienia, tu jakiś.
Ziemieniarz.
No i tam ludzie właśnie, jak widzieli takich ludzi, co byli, nie mieli nic i przysz, przyszła matka z trójką, czwórką, piątką dzieci i nic nie miała, no to pewnie dawali im jeść, oni pomagali im przy pracy, przy gospodarstwie i tak żyły te matki, bo mężowie byli na, na wojnie.
A dzisiaj jak żyje się, no dwa narody żyją między razem, Rumunia, Polska. Jak się żyje wam z Rumunami? To są dobrzy sąsiedzi, dobrzy ludzie?
Dobre.
Tak, dobrze.
Dobre, dobre.
Tak?
Tak.
Czyli jesteście przyjaciółmi.
No, jesteśmy przyjaciółmi, no.
Dobre, kiedy...
A księdza macie Polaka?
Nie, a Rumuna mamy.
I mszę po, po rumuńsku?
Po rumuńsku, ale odprawia i po polsku też, uczy
Ale uczy się po polsku.
Uczy się po polsku.
się. Tak, tak.
Uczy się po polsku.
Poprosiliście księdza grzecznie, żeby mógł...
A nie musieliśmy prosić.
Chyba że pan zagroził po prostu.
No.
Un sumă, sumă, sum,
Sam jak przyjechał.
On, on sam postanowił się uczyć.
na pierwszym dniu jako rząd, to sum się ogłosić, będzie się uczył po polsku.
A, czyli tak rozumieją to i
I tak, i już, już
Ja,
chcą się dla was,
dość dobrze, już dość
ja, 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 ja.
yy, i dla was uczył się języka, tak?
dobrze. Tak, uczy się
No tak.
Ja i mówię, księdza
języka. Uczy się.
musi być wszystko tak.
To tak musi być. No, on tak chce, żeby to było wszystko w porządku, wszystko tak.
Ale musi być nie co kryzysu, nie?
I, i różnie jest, no nie każdy jest zadowolony z tego, ale dzisiaj tak, jutro tak i dobrze jest.
Bardzo mało małżeństw było takich mieszanych. Przeważnie i dzisiaj, ja mogę powiedzieć otwarcie, te małżeństwa nie są zbyt udane. Bo Polacy mają, no, inaczej myślą, inaczej, inaczej, ja wiem, się zachowują. Rumuni znów inaczej. A po prostu i religia jest inna. Oni są prawosławni przeważnie.
Katolików, Rumunów katolików to, to nie ma. Raczej to są jacyś, co pochodzą z jakiegoś tam innego narodu, powiedzmy. Oni są prawosławni, a nasi katolicy, nie? I to jest też duża różnica. Nasi są tacy, jacy są. Jacy są <laughs> Polacy, wiecie.
Wszyscy wiemy, wiadomo.
Swojego nie da, obcego nie chce. Nie, jak mu coś przeszkodzi, to w mordę dostanie i na tym się kończy, nie? <laughs> Tacy jesteśmy, no, co będziemy to ukrywać, nie?